Prosimy Cię, Boże, przyjmij nasze modlitwy za wstawiennictwem Najświętszej Maryi Panny i wszystkich świętych i spraw, aby ten budynek, który Tobie poświęcamy, stał się domem zbawienia i łaski. Niech lud chrześcijański, który tutaj się gromadzi, uwielbia Cię w duchu i w prawdzie i wzrasta w miłości przez Chrystusa Pana naszego.
Starożytna tradycja Kościoła każe, aby w ołtarzu, na którym ma być sprawowana ofiara Chrystusa, złożyć relikwie świętych męczenników lub innych świętych będących posiewem wiary, ma swoje źródło i moc w śmierci i zmartwychwstaniu Jezusa Chrystusa. W naszym ołtarzu zostają złożone relikwie świętej Małgorzaty Marii Alacoque z Paray-le-Monial, wielkiej krzewicielki kultu Serca Jezusowego. Za chwilę ksiądz arcybiskup podejdzie do ołtarza, w którym złoży relikwie świętej Małgorzaty.
Akt konsekracyjny Kościoła i ołtarza. Na wieczną rzeczy pamiątkę w pierwszym roku trzeciego tysiąclecia chrześcijaństwa, dnia 19 września 2001 roku, w 23 roku pontyfikatu papieża Polaka Jana Pawła II, ksiądz arcybiskup dr Tadeusz Gocłowski, metropolita gdański, podczas uroczystej mszy świętej koncelebrowanej z udziałem licznie zaproszonych kapłanów i wiernych dokonał konsekracji tej świątyni pod wezwaniem Najświętszego Serca Pana Jezusa oraz nowego ołtarza. Umieścił w wnętrzu ołtarza relikwię świętej Małgorzaty Marii Alacoque z Paray-le-Monial, poświęcił jej obraz i ustanowił ją współpatronką parafii Żelistrzewo. Ołtarz i cztery zapółszki w prezbiterium zostały namaszczone krzyżmem świętym. Kościół został wybudowany w latach 1993. Do użytku wiernych został oddany w 1993 roku. Dnia 16 listopada 1993 roku ksiądz arcybiskup dr Tadeusz Gocłowski, metropolita gdański, dokona poświęcenia tego kościoła. Pierwszym proboszczem tutejszej parafii budowniczym kościoła jest ksiądz Zbigniew Kulwikowski. Kościół projektował magister inżynier Roman Pieśniakiewicz z Gdańska. Konstrukcję kościoła opracował magister inżynier Władysław Zaborowski z Gdańska. Kierownikiem budowy kościoła jest inżynier Józef Blok z Pucka. Niech ta świątynia przez wieki służy ku wiecznej chwale Najświętszego Serca Pana Jezusa oraz na pożytek duchowy i religijny ludu Bożego z Żelistrzewa i okolicy. Niech będzie chwała, wdzięczność i cześć budowniczym, ofiarodawcom i fundatorom tej świątyni i domu parafialnego. Najświętsze Serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Serce Boże, przyjdź Królestwo Twoje. Święta Małgorzato Mario Alacoque, módl się za nami. I teraz poproszę księdza arcybiskupa, aby zechciał złożyć pieczęcie i złożyć swój podpis. Podobnie jak uczynię miał także być tutaj ksiądz infułat Albin Kondracki. Też się podpisać, ale niestety nie widzę go. Bardzo proszę.
Święta Małgorzato, patronko nasza, Święta Małgorzato, patronko nasza, módl się, módl się, módl się za nami.
Założymy założymy.
Święta Małgorzato, patronko nasza, Święta Małgorzato, patronko nasza, módl się, módl się, módl się za nami.
Proszę. Tutaj zaraz pode mną, ale tak czytelnie, żeby było wiadomo imię, nazwisko. Proszę. No tutaj, tu bliżej, tak, tu bliżej mnie.
Święta
Panów inżynierów, proszę.
Kiedy ten był Jarek?
Tu jeszcze czeka, ja wezmę na
Jeszcze Powoli, powoli, żeby nie zapadło głęboko. Żeby równo żeby było. Głęboko, żeby głęboko z ołtarzem.